I zapowiadać je całemu
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie zbliżył się do Jezusa i zapytał go: które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, bo jeden jest i nie ma innego prócz Niego. Miłować Go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego, daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, wy wszyscy, ludu Boży, odkupiony nie czymś przemijającym, ale krwią Bożego Baranka. Tą krwią, która wypłynęła z serca Jezusa. Jesteśmy w miesiącu czerwcu, w którym szczególnie czcimy Serce Boże. Niedawno jeszcze, kilka dni temu, obchodziliśmy uroczystość Serca Pana Jezusa. Dzisiaj pierwszy czwartek miesiąca, jutro pierwszy piątek miesiąca. I w całym tym miesiącu czerwcu śpiewamy codziennie litanię do serca Jezusa. W taki czwartek jak dzisiaj, pierwszy czwartek miesiąca, musimy sobie przypomnieć o tym, co Jezus prosił świętą Małgorzatę Alacoque w Paray-le-Monial. Pamiętacie? Tam właśnie Chrystus Pan objawił się świętej Małgorzacie Sercem odkrytym i te wszystkie obrazy jeszcze zanim obraz Jezusa Miłosiernego był znany, we wszystkich kościołach ten obraz był czczony, serce Jezusa odkryte. I Pan Jezus powiedział do świętej Małgorzaty: oto serce, które tak bardzo ukochało świat. I wśród tych różnych spotkań ze świętą Małgorzatą w Paray-le-Monial we Francji, Jezus poprosił ją, żeby w każdy czwartek odbyć tak zwaną godzinę świętą. Pamiętamy, teraz może trochę zapominamy o tym, ale jest to godzina, w której szczególnie mamy łączyć się z Jezusem w Ogrójcu, pocieszać Jego serce, błagać o powołania, prosić, by Jego uczniowie tu na ziemi byli Mu wierni. Dlatego to jest takie ważne, byśmy w ten czwartek znaleźli trochę czasu, szczególnie może wieczorem albo przy wystawionym Najświętszym Sakramencie wcześniej, by się łączyć z Jezusem w Ogrójcu, a jeszcze wcześniej z tym Jezusem, który ustanowił sakrament Eucharystii i kapłaństwa. Bracia i siostry, Ewangelia dzisiejsza mówi nam o tym, jak to jeden z uczonych w Piśmie przychodzi do Jezusa i pyta się, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. I Chrystus Pan odpowiada, to przykazanie, które ten uczony dobrze znał: Słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Przykazanie, które dobrze znamy my także, bo i na katechezie przecież uczymy dzieci, przykazanie miłości największej, dzieci się tego uczą i my je pamiętamy. Ale dzisiaj może trochę sobie odnówmy tą intencję Bożą. Pan Bóg chce, byśmy Go kochali całkowicie, bez granic. Dlatego Chrystus Pan precyzuje już w Starym Testamencie, była ta precyzja, całym swoim sercem, całą duszą swoją, całym umysłem i całą swoją mocą. Zaraz mi się przypomina ten fragment, kiedy Chrystus Pan mówi: kto nie ma w nienawiści swego ojca, matki, swoich dóbr, dzieci, nie może być moim uczniem. My często o tym zapominamy, że Chrystus Pan chce naszego serca na wyłączność. To znaczy, chce miłości pierwszej i najważniejszej. Chce, byśmy kochali bardziej Boga niż naszą żonę, męża, niż dobra materialne, niż nasze dzieci, niż naszych przyjaciół. Chrystus Pan tego chce. Nikt nie może być moim uczniem, kto tak mnie nie kocha.
Bo o tym zapominamy. Czasami myślimy, że tylko ksiądz ma tak kochać, albo zakonnica, siostra zakonna. A każdy chrześcijanin jest powołany do takiej miłości wielkiej. Kochać Boga całą swoją duszą, wszystkim. I drugie przykazanie, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Pamiętacie Chrystus Pan, który wisi na krzyżu, Matka Boża zapatrzona w Niego całkowicie, jej Syn umiłowany. I w tej kontemplacji Syna Bożego, jaką przeżywa Matka Boża w swoim sercu, Chrystus Pan mówi do niej: oto Syn Twój. Święci mówią, że jakby ją wyrywa z tej kontemplacji Boga, żeby spojrzała na Jana. Bo właśnie niesamowita rzecz się dzieje, że ta nowość, którą Chrystus przynosi, to łączy te dwa przykazania. Przykazanie Boga i przykazanie człowieka. Przykazanie miłości bliźniego. Ten, kto kocha człowieka, kocha Boga. To święty Jan mówi. Nikt nie może kochać Boga, którego nie widzi, jeżeli nie będzie kochał bliźniego, którego widzi. To jest właśnie niesamowite, że po tym nas poznają na tym świecie, że jesteśmy uczniami Jezusa, że kochamy Boga, po tej miłości, jaką będziemy mieli jedni wobec drugich. No i w tym na pewno najbardziej kulejemy w dzisiejszym świecie. Kochać człowieka, jakbyśmy kochali, tak święty Tomasz z Akwinu precyzuje. Kochać każdego po chrześcijańsku, to znaczy kochać, jakbyśmy kochali kogoś, jakbyśmy kochali przyjaciela. Wyobraźcie sobie, idziecie sobie ulicą i obca kobieta, obcy mężczyzna, cokolwiek mu się dzieje, czy może się dziwnie zachowuje, ja jako chrześcijanin mam go kochać, jakby to był mój najlepszy przyjaciel. Taką mam mu życzliwość okazać. Zobaczcie, jak daleko jesteśmy od tego przykazania Bożego. Kto z nas patrzy na obcą kobietę, obcego mężczyznę, jak na najlepszego przyjaciela? A Chrystus o to prosi. Dlatego, drodzy bracia i siostry, prośmy w tym miesiącu serce Jezusa, które jest jak arka Noego, gdzie możemy się chronić i czerpać wszelkie siły, aby nas to serce Boże nauczyło miłości szalonej do Boga i do bliźniego. Amen.
Do Boga Ojca, który jest.